Zadam takie trochę przewrotne pytanie. Czy wiecie, czego się bierze kurz w domu? W jednych domach się kurzy, a w innych domach się nie kurzy.
Przyciąganie.
Proszę?
Przyciąganie chyba jonowe, znaczy.
Okej, dobrze. Jest okej, ale dalej. To jest przyciąganie. Jakie przyciąganie?
Czy kurzy się na, na sztucznych materiałach?
Dobrze, z czego to wynika? To nie. Sztuczne materiały skupiają kurz. Skupiają, skupiają kurz, bo elektryzują, tak, ale z czego się bierze sam kurz? Bo jeżeli nie ma kurzu, to to nie ma co przyciągać.
Z ruchu chyba jakoś, tak? Jak się wszystko wolno, czystości.
No, są jakieś e, zarazki takie.
Blisko, tak, bakterie. Bakterie. Dobrze, to dlaczego w jednych domach jest więcej tych bakterii, a w drugich mniej? Tak.
Coś do roboty.
Coś mam do roboty. Tak, to jest bardzo dobre określenie wbrew pozorom. Tylko pytanie, co?
Energia niska? Naprawiają coś? Czy kurz naprawia?
Znaczy to, co było wcześniej kurzem. Właśnie. No właśnie. No dobra, nie będę was męczył. <laughs> Dobra. Wszystko ma, nazwijmy to, swój proces rozkładu. E, jak umiera ciało, jakakolwiek forma materialna, e, organiczna, następuje jej proces rozkładu. To, o tym mówiłem trochę wcześniej. Proces rozkładu jest dosyć prosty. Najpierw wchodzi co? Informacja, czyli wirusy, które mówią, że coś zdechło. Po wirusach najczęściej wchodzą grzyby. Tak, wirusy przyciągają grzyby, które zaczynają to powoli rozkładać. Grzyby przyciągają robaki, tak, które zaczynają to trawić, a potem następują ścierwojady na przykład, żeby to wszystko jeszcze dojeść do końca, tak? I tak następuje rozkład całości. Wirusy, e, przepraszam, bakterie są, wirusy, bakterie, grzyby, robaki i ścierwojady. Te, te, taka mniej więcej kolejność.
Jest ścierwo.
Yy, zwierzęta albo owady, które jedzą padlinę. Ludzie też, tylko no my to pewnie już przetworzoną, tak. Ale taką rozkładającą są. Są zwierzęta, które jedzą tylko taką padlinę, tak, a nie jedzą nic innego. To teraz yy, zróbmy sobie taki eksperyment, nazwijmy to mentalny. Weźmy sobie słoik. Mhm. Zamknijmy go szczelnie. Czy coś w słoiku jest?
Powietrze jest. Dobrze. Czy w tym powietrzu coś jest? Drobnoustroje, roztocza, bakterie. Czy one zdechną? Zdechną. Znaczy umrą, przepraszam. To jest ten. E, dobra, przyspieszmy trochę ten eksperyment. Włóżmy sobie coś do, do tego słoja. Dobra. Włóżmy sobie kawałek chleba, kawałek mięsa, tylko jak włożymy mięso, to potem nie, nie otwierajmy tego słoja już, bo będzie śmierdziało, żeby było jasne. Jak mamy kawałek mięsa, nawet taki kupiony ze sklepu, on się chce rozłożyć, prawda? Czyli wysyła informację, czyli wirusy, wirus to jest nic innego jak informacja, że tu jest kawałek mięsa, chodźcie mi rozłóżcie. Kto odbiera tę, tę informację? Bakterie. Słoik mamy szklany, więc bakteria sobie tu, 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 tu przejdzie przez szkło? Nie. To co robi? O, spada ten. I po pewnym czasie okazuje się, że tutaj wokół słoika robi się cały rój martwych bakterii, które my znamy pod pojęciem kurzu. Jeżeli to się nie może rozkładać, to cały czas wysyła taką informację, wysyła tą informację, wysyła tą informację, więc tego kurzu będzie cały czas nalatywało. Hmm? A teraz sobie wyobraźcie, że budujecie dom z czegoś takiego. Znacie taki materiał. Nazywa się to pustak generalnie. Bardzo fajny materiał stworzony jakoś w latach dziewięćdziesiątych jako zamiennik cegły.
Toksyczne, co?
Nie, to jest ceramika. Na przykład yy, ten. Yy, Suporex jest trochę gorszy, ale też nie jest zły. Zostało to stworzone na zamienniki cegły po to, aby zwiększyć drogę ucieczki ciepła, bo w przypadku stałego materiału ucieka w ten sposób. Natomiast w przypadku, gdyby to był pełny materiał w sensie. Natomiast w przypadku pustaku ta droga ucieczka ciepła została zrobiona w ten sposób, więc one są bardziej termoizolacyjne niż cegła czy pełne materiały. Natomiast przy obecnej technologii budownictwa nie ma to żadnego znaczenia. Ale rzeczywiście są bardziej termoizolacyjne. E, co one tutaj mają w środku? To jest jakiś kolor. Tu.
Powietrze.
Powietrze. Na górze, na dole takiego pustaka, jak narysowali, narysowalibyśmy to z boku, układa się zaprawę cementową, która jest dosyć szczelna. Prawda? Mamy pustak z boku, widziany. Od dołu, od góry układamy zaprawę cementową, czy w sumie od góry, bo od dołu już jest ułożona. I ona zamyka te dziury, które są w środku. Tworzą się zamknięte pustki powietrzne. Tak? Tu są zamknięte pustki powietrzne, w których coś jest. Nie ma mięsa, ale są bakterie.
Tak czy nie? Bakterie umierają. Co się z nimi dzieje?
Wysyłają wirus.
Wysyłają informacje w formie wirusów. Chodźcie mi nas, rozłóżcie. Nie ma znaczenia, co umrze, czy bakteria, czy zwierzę, czy cokolwiek innego. Droga rozkładu jest taka sama. Jak wysyła informację drogą przez Wi-Fi, to bakterie stwierdzają, że przyjdzie, przyjdziemy. Ale przyjdą?
Nie.
Padną. I tak się robi kurz. Jak wejdziecie sobie do kamienicy, w Warszawie jest tych kamienic dosyć mało, tak, ale w Łodzi i w innych starych miastach w Polsce jest dużo kamienic. W kamienicach się nie kurzy. W ogóle. Ludzie mówią, że ścierają kurz pro forma raz na miesiąc. I ta warstewka kurzu jest minimalna. Kurzy się, ale w bardzo, bardzo małym stopniu. Wejdziecie do bloków mieszkalnych i kurz ścieracie co dwa dni, bo tak się kurzy. W blokach materiały zewnętrzne, w tych w takiej P R L-owskiej budowanej w latach siedemdziesiątych, początkiem lat osiemdziesiątych, ściany zewnętrzne są pełne. Znaczy są z gazobetonu, ona ma zamknięte pustki powietrzne, ale na trochę innej zasadzie, na zasadzie wypalania, więc to jest inna zasada. Bo tam nie ma zamkniętego powietrza, które by, w którym coś było, bo to jest wszystko wypalone już i spopielone. Ale mają stropy kanałowe. I to wystarczy. I kurzy się naprawdę nieźle, bo mieszkam w takim bloku. Jakie to ma dla nas znaczenie? Dwa. Pierwsze to mniej, nazwijmy to korzystne, znaczy to mniej negatywne z dwóch negatywnych jak dla mnie, to jest to, że po prostu się kurzy. Czyli jest brudno. Tak, trzeba sprzątać, odkurzać i tak dalej, i tak dalej. Ale drugie jest trochę bardziej przerażające. Te bakterie, a czy my jako organizm jesteśmy multi, to się nazywa multifunkcyjni, a to było mi jakieś mądre określenie na tym było, nie pamiętam w tym momencie. Mamy wiele zadań po prostu. Natomiast bakterie są jednozadaniowe. Nie ma bakterii wielozadaniowych. Że robią to, to, to i to. Tak, to nie tak, że my oczywiście chodzimy, śpiewamy i rozmawiamy i robimy, gotujemy obiad. Jednozadaniowe są. A te bakterie mają tylko jeden cel. Rozłożyć ciało fizyczne. Więc jeżeli mieszkamy w takim domu, który jest otoczony pustkami powietrznymi, w powietrzu noszą się te bakterie jeszcze za życia, zanim staną się kurzem, to one mają jeden cel. Rozłożyć ciało fizyczne. Więc jak są w powietrzu, bo je budynek przyciąga, my je wdychamy. Rozkładamy się, Na całe szczęście nie. Nie, na całe szczęście nie. Bo mamy taką fajną, fajną rzecz w naszym układzie, to nazywa się układ immunologiczny. Na całe szczęście. I układ immunologiczny ma to do siebie, że walczy na początku z największym zagrożeniem, które zagraża przetrwaniu całego organizmu. Więc na przykład, jeżeli mamy, nazwijmy to, jakąś chorobę przewlekłą, to układ immunologiczny skupia się na tym, żeby ta choroba przewlekła nie zabiła całego organizmu, tak? Ale układ immunologiczny ma pewne ograniczenia. Powiedzmy, ma wydajność stuprocentowa. pięćdziesiąt procent zabiera nam nasza choroba, choroba przewlekła. Tak? Dodatkowe dziesięć procent dlatego, że dzisiaj akurat jedliśmy niefajne jedzenie. Tak? Dodatkowe dwadzieścia procent na coś tam zużyliśmy, co też wymaga jego działania. I zostaje nam dwadzieścia procent odporności tak naprawdę ze stu. Przez to, jak funkcjonujemy. I teraz my jeszcze dołożymy, może inaczej, to jest jedzenie, to jest choroba, a to powiedzmy jest ten kurz, który tutaj jest. I zostaje nam dwadzieścia procent odporności. Zaczniemy łapać różnego typu infekcje, zaczniemy chorować, mniej lub bardziej poważnie. I nagle się okazuje, że dziecko ma kiepską odporność i lekarze nie wiedzą dlaczego. A czasami po prostu na przykład trzeba wyeliminować pewne niektóre rzeczy. Cukry z diety, to już tak poza budownictwem, albo zmienić otoczenie i tak dalej. I nagle okazuje się, że dziecko ma fantastyczną odporność. Dlatego zamknięte pustki powietrzne to jest zło, <laughs> powiem szczerze. Stworzono to dla dobrych celów, natomiast dobrymi chęciami jest piekło wymurowane, jak to ktoś powiedział. E, dlatego jak projektuję domy, zawsze robię pustaki e, silikatowe. Czyli po prostu można robić z elementów ceramicznych robionych na bazie gliny, albo silikatowych budowanych, robionych na bazie wapna, który też jest bardzo zdrowy dla człowieka.